Cześć. Działka czy dom? Las czy woda? A może wszystko naraz? Jestem w Nieporęcie, sto metrów od granicy lasu. Zapraszam. Znajdujemy się w odległości stu pięćdziesięciu metrów od Zalewu Zegrzyńskiego oraz drogi głównej. Dużo bliżej jest do lasu. To sprawia, że jest tu cicho i spokojnie. To wręcz idealne miejsce do wypoczynku, a mimo wszystko pozostajesz w obrębie infrastruktury miejskiej. Przechodząc do sedna, powierzchnia tej urokliwej działki to niespełna tysiąc siedemset metrów, a sam dom to sto sześćdziesiąt metrów kwadratowych powierzchni mieszkalnej na dwóch kondygnacjach. W jego skład wchodzą pięć przestronnych i ustawnych sypialni, dwie łazienki, kuchnia, pokój dzienny z jadalnią, a dodatkowa przestrzeń to spiżarnia, garaż i pomieszczenie gospodarcze. Tu nadmienię, że to wnętrze wymaga wkładu pracy i środków, ale przy dzisiejszych cenach budowy domu zdecydowanie się opłaca. I jak Wam się podobało? Chcecie wiedzieć więcej? Zapraszam do kontaktu.